Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam Was na drugą wersję pokazu mojego nowego komputera do nagrywania filmów, live'ów na mój kanał na YouTubie. Pokażę Wam odpowiem Wam o wszystkich moich podzespołach, jakie są w komputerze, o wszystkich podzespołach całkowicie i pokażę Wam RTX 5070 od Gigabyte'a, od Nvidia, jak fajnie świeci kolorami różnymi. Dokładnie tak. Także oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę pod tym filmem. Dokładnie tak, z pokazem mojego nowego komputera w wersji V2. Dokładnie tak. Bo idziemy po 1500 subskrypcji, widzowie. Dokładnie tak. Także rozpoczynamy już nasz film z pokazem nowego komputera. Mojego, dokładnie tak. I życzę miłego oglądania. Także tak wygląda mój komputer, jak widzicie. Tam jest GeForce RTX 5070 od Gigabyte'a Nvidia oczywiście. No i płyta główna jest oczywiście firmy Aorus Aorus B760M Elite AX, taki model, dokładnie tak. Procesor, tam mamy nasze serce komputera, to jest procesor Intel Core i5 13400F, dokładnie tak. Zasilacz jest od firmy Gigabyte, model jest Ultra Durable 850 W, dokładnie tak. Co my tu mamy? Mamy dysk tutaj talerzowy WD, którego już mam dużo lat, naprawdę tak. I dysk nowy tutaj SSD o 240 GB pojemności, dokładnie tak. I SSD od Samsunga 1 TB, dokładnie tak. Teraz wam pokażę chwilę, jak zmienia kolory, fajnie ta karta graficzna. Rainbow, czyli tryb tęczy taki fajny, zobaczcie, jak się fajnie karta zmienia, tak tęczowo, super. A co pokażę wam inaczej, na taki kolor, zobaczcie, fajny taki oś. Czasem właśnie się zmienia Gigabyte Control Center, właśnie te wszystkie tutaj kolory w tej karcie graficznej. Dokładnie tak. No tak zwany tryb cyrkle, dokładnie tak, że w koło się tak kółko robi. Teraz będzie kolejna część tego filmu. Dobra, kolejna część tego filmu. To oczywiście karta graficzna właśnie GeForce RTX 5070 od Gigabyte'a. Firmy oczywiście Nvidia. Tutaj zmienia się kolorami. Ja pokażę wam jeszcze inne kolory, jak się zmienia, nie? No. Patrzcie, też tęczowo się fajnie zmienia. Dokładnie tak. No, teraz wam czas omówię komputer. Co w nim się znajduje? Na nim, oczywiście na pokładzie tutaj mamy 32 GB RAMu. Nie wiem, czy to widać, czy nie. No raczej tak nie za bardzo. Oj, przepraszam. Tyle mamy. No, czyli tu mamy wentylatory. Tu mamy właśnie naszą kartę graficzną od Gigabyte'a. Model GeForce RTX 5070 od Nvidia. Zobaczcie, jak fajnie się zmienia kolorkami, takimi, zobaczcie, tęczowy teraz jest Rainbow. Ja sobie ustawiam, że na turkus. Albo taki jak miałem, zrobię statyczny. Tu mamy dysk WD talerzowy, Który już mam bardzo dużo lat dokładnie w tym komputerze. Tu dysk od Patriot Burst 240 GB SSD, tam jeszcze jest SSD drugi na pokładzie od Samsunga 1 TB. Zasilacz od Gigabyte'a Ultra Durable Model 850 W. Dokładnie tak. Tutaj w sercu tego komputera jest procesor Intel Core i5 13400F, dokładnie tak. A płyta główna jest od firmy Aorus Elite AX 750, 760M model. 760M, jak pamiętam, model był. Dokładnie tak. Karta graficzna wygląda od boku, od tyłu, tak dokładnie. To oczywiście wentylatory pracują i chłodzą moją kartę graficzną GeForce RTX 5070 od Gigabyte'a. Dokładnie tak. Że moi drodzy, to koniec tego filmu, pokazu mojego nowego komputera V2 wersji lepszej. Wam powiedziałem o wszystkich moich podzespołach, dokładnie tak. I pokazałem też możliwości mojej karty graficznej, jak świeci. Także do widzenia, do zobaczenia i papa. Dziękuję za oglądanie.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your